Ale powiedziałem, że nie chcemy, bo widzę, że tutaj się wylewa już aż ten sos. Tak wygląda przekrój tego kebaba. Jak za 29 zł, kurczę, nie wiem, czy to nie jest najmniejsze.
No takie a złącz?
No nie, no w sumie jest standardowy. Piri piri, w ogóle niesamowite, jaką to furorę w Polsce zrobiło, co? Też wielu z was pytało mnie, co ja sądzę o tej salmonelli i tak dalej, i tak dalej. Co ja mogę o tym sądzić? Mówiłem o tym u mnie na Instagramie, na story. Jak mnie tam nie macie, no to słabo, bo byście wiedzieli, co o tym myślę. Także zapraszam serdecznie, wbijajcie tutaj od razu. Piri Piri jest tak popularne, że jak potknęła im się jakkolwiek noga, no to było oczywiste, że to też będzie im wytykane bardzo głośno. Dobrze ja mówię?
Dobrze, dobrze. Ależ wycieka.
Sosu jest dużo. Okej, to co mogę od razu powiedzieć, jest dużo mięsa, tego tutaj nie żałują. Sosy są dobre, ten łagodny jest taki lekko miętowy, odświeżający. Jeśli chodzi o surówkę, sałata, pomidor, aczkolwiek mięsa jest więcej niż surówki, to raczej jest dobrze, to raczej na plus. Gryząc to, jakby konsystencja tego mięsa, więcej chyba mamy tego wołowo-baraniego, tak przynajmniej mi się wydaje. To nie jest ta konsystencja Sirina, to nie jest konsystencja Efesa, to nie jest konsystencja Esnafa, wiesz co chodzi?
Mhm.
To mięso jest bardziej miękkie niż te wszystkie kebaby, które wysoko oceniliśmy. Ten kebab będzie miał dobrą ocenę, oczywiście, że tak, to jest smaczne, ale na pewno nie jest najlepszy w Warszawie. Nie wiem, jakoś w Lublinie smakował mi bardziej chyba.
No wiesz, od tamtej pory zwiedziliśmy już wiele kebabów.
Mhm. Ja nie wiem, jak to jest, bo podobno chyba jest tak, że oni w Lublinie robią sami mięso w tym lokalu na Wojciechowskiej, a wszystkie inne lokale biorą od nich mięso.
Mhm.
No, czyli to musi jakoś przyjechać, prawdopodobnie zamrożone normalnie. Wydaje mi się, że w Lublinie mięso jest po prostu lepsze, bo jest na świeżo, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Podsumujmy sobie może to, co mamy do tej pory. Czekaj, ja zajrzę w naszą rozpiskę.